Cześć, tu Natalia z projektu Natura. Dziś porozmawiamy o symptomach, które daje nasze ciało, sygnalizując nam, że brakuje nam witamin lub minerałów. Ludzie coraz częściej myślą o swoich nawykach żywieniowych, zastanawiają się, czy nie szkodzą sobie stosując taką czy inną dietę. Dostarczanie sobie odpowiedniej ilości składników odżywczych może mieć duży wpływ na to, jak się czujesz na co dzień. Wiedziałeś o tym? Białka, podobnie jak tłuszcz i węglowodany, są częścią makroskładników odżywczych, które musimy spożywać codziennie w celu utrzymania w naszym organizmie balansu. Białka znajdują się we wszystkich naszych komórkach i tkankach. Są enzymami, hormonami, substancjami ochronnymi odpowiedzialnymi za regulowanie reakcji chemicznych organizmu oraz wzrostu i budowy tkanek. Czy wiesz, że niewystarczające spożycie białek może mieć negatywny wpływ na Twój organizm i samopoczucie? Wypadanie włosów, popękana skóra, a nawet nagła utrata masy ciała mogą być przyczyną niskiego wskaźnika białka w Twoim organizmie. Z tego powodu wiele osób zwraca coraz większą uwagę na to, by dostarczać sobie odpowiedniej ilości białka, a wszystko to w celu wzmocnienia mięśni i uniknięcia konsekwencji niedoboru tego ważnego dla naszego ogólnego samopoczucia składnika odżywczego. Oto sygnały, które sugerują, że nie dostarczasz sobie wystarczającej ilości białka, które wspomaga wzrost mięśni i odbudowę tkanek. Często odczuwasz głód. Niskie spożycie białka jest zwykle powiązane ze złymi wyborami żywieniowymi lub kiepsko zbalansowaną dietą. Najlepszymi źródłami białka są jajka, chude mięso takie jak kurczak i ryby, serwatka w proszku lub sproszkowana kazeina i naturalne jogurty. W przypadku jeśli jesteś wegetarianinem, masz do wyboru wiele ziaren i warzyw, które charakteryzują się wysoką zawartością białek. Musisz wiedzieć, że posiłek z wystarczającą ilością białka powinien zaspokoić Twój głód przynajmniej na kilka godzin, dlatego jeśli czujesz się głodny co godzinę lub dwie, może to oznaczać, że powinieneś uwzględnić w swojej diecie więcej produktów białkowych. Problemy z regeneracją. Jeśli uprawiasz sport, na pewno wiesz, że kluczem do satysfakcjonujących wyników równie ważnym co same ćwiczenia fizyczne jest odpoczynek. W przypadku, kiedy nawet w dniu odpoczynku nadal czujesz się zmęczony, przyczyną tego może być dostarczanie sobie niewystarczającej ilości białka. Najlepiej jest jeść produkty białkowe 2 godziny po ćwiczeniach, ponieważ to pomaga zapewnić organizmowi niezbędną ilość zasobów do naprawy uszkodzonych lub przeciążonych treningami mięśni. Masz mało energii.
Zbyt długie godziny pracy, sprawy rodzinne, nauka lub wymagające codzienne treningi mogą pozbawić Cię niezbędnych zasobów białka. Jeśli w ciągu dnia czujesz się zmęczony i nie jesteś w stanie znaleźć konkretnej przyczyny tego stanu, być może Twojemu organizmowi brakuje białka. Oprócz ważnej roli w naprawie tkanek, pomaga również stabilizować indeks glikemiczny. Brak białka w naszym organizmie może powodować głód, zmęczenie i wpływać na zły nastrój. Kiedy glikemia jest zbyt niska, powoduje uczucie głodu, co prowadzi do objadania się, a wtedy organizm gromadzi energię, a to skutkuje odkładaniem się tłuszczu. Trudno jest Ci nabrać masy mięśniowej. Nabieranie masy mięśniowej nie zawsze jest priorytetem osoby, która stara się wyrzeźbić sylwetkę lub schudnąć. Masa mięśniowa jest jednak niezbędna, by dobrze się czuć na co dzień. Poza tym chroni nasze stawy, łagodzi bóle, poprawia postawę, przyspiesza metabolizm, zapobiega wielu chorobom takim jak cukrzyca, osteoporoza, zapalenie stawów, a nawet poprawia samoocenę. Czy spodziewałeś się, że niedobory białka mogą aż tak wpływać na Twoje samopoczucie? Pamiętaj, że w dostarczaniu sobie białek nie chodzi o to, by wyglądać na silniejszych od innych, a o to, by umożliwić swojemu organizmowi efektywną pracę. Jeśli zauważyłeś u siebie chociaż jeden problem, o którym dziś wspomniałam, pamiętaj, że być może jest on spowodowany niewystarczającą ilością dostarczanych witamin. W Twoim organizmie gromadzi się woda. Kolejną oznaką niedoboru białka jest retencja wody w organizmie, ponieważ białko jest kluczowym czynnikiem, który wpływa na gromadzenie się wody w tkankach, szczególnie na stopach i kostkach. Często chorujesz. Jeśli często chorujesz, oznacza to, że Twój układ odpornościowy cierpi na niedobór białka, a głównym budulcem odporności jest właśnie białko. Dziury w pamięci. Poczucie zamglenia, krótkie przebłyski świadomości oraz poczucie pustki jest związane z przepływem cukru we krwi, niedoborem dobrych tłuszczów i brakami w diecie białek. Koniecznie zwróć uwagę na to, kiedy i jak jesz. Według dietetyków osoby, które mają siedzący tryb życia, muszą spożywać około 0,8 do 1 grama białka na pół kilogramów masy ciała. Na przykład kobieta ważąca 50 kg powinna spożywać 40 do 50 gram białka dziennie. Jeśli jednak uprawiasz jakikolwiek sport, powinieneś spożywać od 1,3 do 1,8 grama białka dziennie. Pamiętaj jednak, że niskie jego spożycie powoduje, że twoje ciało wykazuje pewne symptomy, ale nadmiar białka może prowadzić do problemów z nerkami i chorobami sercowo-naczyniowymi, takimi jak hipercholesterolemia i miażdżyca. Dlatego ważne jest, aby stosować zróżnicowaną i bogatą w składniki odżywcze dietę. Zanim jednak wprowadzisz jakiekolwiek zmiany, porozmawiaj z dietetykiem. Dzięki za obejrzenie, lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie kanał Projekt Natura. Pozdrawiam i życzę dużo zdrowia.